Siema, z tej strony JK, witam Was w takim krótkim update'cie, w którym chciałbym kilka rzeczy ogłosić, podsumować. No, ogólnie mam kilka rzeczy do przekazania, nie mieści się to w żadnym filmie, dlatego po prostu jestem. Pierwsza rzecz jest taka, że w piątek jest Black Friday, w poniedziałek jest Cyber Monday i z tej okazji wszystkie produkty na moim sklepie na Sellfy są przecenione o 20%. Dlatego JK LUTs 2020, w której JK LUTs 2020, w której znajdziecie 12 zrobionych przeze mnie lutów, jest w tym momencie za 80 zł, po promocji ze 100 zł i JK LUTs 2020 Pro jest za 144 zł, normalnie jest za 180. Jest to ostatnia okazja, żeby te produkty dorwać tak tanio, ze względu na to, że po nowym roku te jedna i druga paczka wzrastają ceną o 20 zł, także JK LUTs 2020 będzie za 120 zł, a JK LUTs 2020 Pro, w którym poza lutami macie jeszcze dodatkowo godzinny poradnik dotyczący korekcji kolorów, będzie za 200 zł. Jest to też związane z tym, że JK LUTs 2020 Pro, a więc ta wersja luty z poradnikiem, będzie wzbogacona o dodatkowe lekcje. Przynajmniej jedną, może nawet dwie, między innymi dotyczącą w jaki sposób możecie kolorować swoje ujęcia nagrane w S-Logu. Tam będą jakieś porady dotyczące właśnie jak nagrywać i też w jaki sposób można to później kolorować. I uprzedzając od razu pytania, ten update z tymi dodatkowymi lekcjami będzie dostępny również dla osób wszystkich, które paczkę zakupiły do tej pory. Także gorąco zapraszam Was na mój sklep na Sellfy bit.ly/jkluts, ze względu na to, że tak jak powiedziałem, jest to prawdopodobnie ostatni raz, kiedy te produkty są tak tanio i osobno jest jeszcze dodatkowo nowy produkt na sklepie, też jest przeceniony w tym momencie o 20%, to jest JK Walkie Talkie, tak nazwałem godzinne spotkanie ze mną na Zoomie czy na Skype'ie, czy nie mam jeszcze w sumie pojęcia gdzie, w którym będę mógł odpowiedzieć na Wasze pytania, jak macie jakieś wątpliwości co do tego, w jaki sposób nagrywać, fotografować, ustawienia, w jaki sposób obsługiwać Wasz aparat, w jaki sposób montować, przede wszystkim w iMovie i Final Cut Pro, tego typu rzeczy. Jak macie jakieś konkretne pytanie i chcielibyście przez godzinę po prostu pogadać sobie ze mną i dowiedzieć się jakichś rzeczy na temat tego, na taki temat, jaki Was interesuje, to możecie wykupić sobie godzinną rozmowę ze mną. Normalnie kosztuje to 150 zł. Teraz też jest promocja, znaczy też się to łapie na promocję i jest to też 20% taniej, a więc w tym momencie godzinna pogawędka ze mną jest za 120 zł. Liczba tych JK Walkie Talkie jest ograniczona do 10, ze względu na to, że nie wiem, jakie jest zainteresowanie, a nie chciałbym też, żeby ktoś kupił nie wiadomo ile, w sensie, żeby nie wysprzedało się nie wiadomo ile, a później konkretne osoby muszą czekać nie wiadomo jaki czas. I też, żeby zaoszczędzić czas, który musielibyśmy poświęcić na, nie wiem, poznanie się w trakcie rozmowy, czy w ogóle dowiedzenie się, jaki jest problem, to po zakupie dowiecie się z PDF-a, który tam przygotowałem, co mi jest potrzebne, żebyśmy po prostu, jak już usiądziemy na Zoomie, to żebyśmy po prostu w godzinę mogli się skupić tylko i wyłącznie na tym, co Was interesuje. Może trochę zagmatwałem, ale jakbyście mieli jakieś dodatkowe pytania, to piszcie je w komentarzu. Postaram się odpowiedzieć, zresztą zawsze odpowiadam, więc... W zeszłym tygodniu też pojawił się film. Wiem, że wiele osób go nie widziało, ze względu na to, że nie był on chętnie oglądany. Jak nie jest film chętnie oglądany, to też YouTube go nie promuje, no bo po co promować film, który się nie ogląda.
YouTube wtedy nie zarabia, więc jakby ktoś był ciekaw, to w zeszłym tygodniu też był film. W tym tygodniu też się pojawi jeszcze jeden w najbliższych dniach i też pracuję nad jednym większym filmem dotyczącym Ronina RSC2, którego dostałem na testy. Udało mi się znaleźć kogoś, kto wystąpi chętnie, także mam nadzieję na jakąś akcję i na jakieś ciekawe ujęcia. No ale to nie jest w tym momencie aż tak istotne. To tyle, tak chciałem tylko zrobić szybki update, żebyście wiedzieli co i jak, żebyście nie przegapili promocji ze względu na to, że i na Facebooku to dawałem, i na Instagramie, i gdzieś to się wszystko pogubiło, dlatego przypominam. Dziękuję z góry za wszystkie zakupy. Pozdrawiam Was, życzę Wam udanego tygodnia i do zobaczenia w środę prawdopodobnie. W środę albo czwartek. Zobaczymy. Cześć!